Dzisiaj w piątkową sesję jest kolejny okres przeceny najważniejszych walorów z warszawskiego parkietu. WIG20 dotarł do bardzo ważnego poziomu. Minimum na chwilę obecną to jest 2383. Jest to nie tylko minimum wynikające z jest to nie tylko odczyt wynikający z minimum kwietniowego DNK, ale jest to także podstawa klina, trójkąta, który do tej pory ściągał rynek na południe. Niedźwiedzie rozegrały wręcz idealnie formację klina, dochodząc do podstawy. Co to może oznaczać z podręcznikowego punktu widzenia? Skoro niedźwiedzie wykonały plan A, no to mogą sobie odpocząć. Pytanie, czy nie jest to pretekst do korekty wzrostowej, nowego impulsu wzrostowego. Na chwilę obecną takich wniosków z wykresu nie widać. Lokalny trend spadkowy obowiązuje i jest jeszcze plan B. Plan B niedźwiedzi polega na tym, że skoro jeden klin został rozegrany, to może rynek ma ochotę rozegrać drugi klin. Jednakże jego podstawa to jest minimum styczniowe z tego roku, jest to 2161. No i tak naprawdę indeks wyszedł dołem z tej formacji. Czy tego typu struktura zachęci do dalszej korekty przeceny? Okaże się w kolejnych tygodniach. Sell in May and go away cały czas obowiązuje, dlatego też niedźwiedzie mają się czym zająć w najbliższym czasie. Jednakże na chwilę obecną plan A został wykonany, 2383 zostało przetestowane, czyli niedźwiedzie mogą sobie odpocząć, a byki mają zielone światło do wykonania korekty wzrostowej.